Co jest lepsze? Grzesiek, taki bez czekolady, w zasadzie z czekoladą, ale w środku, czy Knopers? Tak naprawdę powiem Wam później, ponieważ teraz mam zupełnie coś innego, a więc wchodzę do telefonu jak pan Japa, czy <laughs> wydra wygra. Chcę Wam dzisiaj pokazać nowość od firmy PicTime, czyli od dostawcy galerii takich ślubnych, czyli w jaki sposób dostarczamy zdjęcia do naszych klientów, a tak naprawdę nowością jest tutaj zupełnie coś innego, a więc w taki sposób dostarczamy zdjęcia. Więc zdjęcia są w takiej galerii. Jest to galeria pełna, klienci mogą sobie tutaj zdjęcia zarówno pobrać, powiedzmy to, w tym miejscu mogą sobie to pobrać, jak i również mogą zakupić, czy to wydruk większy, czy to jakieś kanwy, czy też potrójnie zdjęcia dzielone, albumy, ale nowością od PicTime'a jest przekazywanie, przesyłanie, prezentacja, jak i również możliwość ściągnięcia przez klienta właśnie filmów. Więc tutaj korzystamy z tego tak naprawdę po raz pierwszy. Jest to wideo, które właśnie poszło do klienta. On tutaj może sobie je zobaczyć, jak i również może je ściągnąć. Bardzo fajnie jest to pokazane. Można to zarówno w tą stronę, jak i przerzucić na pełen ekran w stronę tą. Także bardzo fajnie, w wysokiej rozdzielczości, coś, na co wiele osób czekało od firmy PicTime. Tak samo tutaj, zobaczcie, akurat ta para chciała coś, co będzie takie TikTokowe, więc wymyślili sobie, że chcą mieć takie wideo, dostali w jednym jakby, w jednym wydaniu. Bardzo fajnie to działa. Tak więc polecam.